Rokiem podczas meczu GKS-u z Ruchem doszło do burd pseudokibiców. Dlatego teraz służby porządkowe wykonywały swoją pracę niezwykle skrupulatnie. Ten mecz dla GKS-u jest bardzo ważny. Walczą o utrzymanie w lidze. A jakie nastroje panują wśród kibiców, że Ruch zagra w sporym osłabieniu. Nieobecność Dziki i Mizi, jak ustawił pan drużynę?
No to zaraz za chwilę zobaczymy. No dosyć ofensywnie zobaczymy, jak się wywiążą z tych zadań.
Trener Lorenz twierdzi, że Ruch jest ustawiony ofensywnie, ale pierwszą groźną akcję przeprowadzają katowiczanie. Chcąc myśleć o ligowym bycie, GKS ten mecz musi wygrać, dlatego zaatakował od początku Dariusz Dźwigała, ale broni Piotr Lech, bramkarz Ruchu. A chorzowian dopingowała prawie 1000-osobowa grupa kibiców, która zachowywała się w sumie spokojnie. Kolejna akcja katowiczan, piłka w polu karnym, jest Muszalik, jest Bosowski, ale przestrzelił. Zadania ofensywne wykonywali w tym meczu nie tylko napastnicy. Bosowski to obrońca i znalazł się w polu karnym. Ale tak właśnie ofensywnie ustawił zespół katowicki trener Marek Koniarek. Jedna z akcji Ruchu Chorzów, podcięty Bizacki, Piotr Włodarczyk z daleka i Jarosław Tkocz z problemami, ale jednak broni ten strzał. Była to jedna z nielicznych ciekawych akcji w wykonaniu Ruchu Chorzów w pierwszej połowie. A na drugie 45 minut trener Koniarek wpuścił do gry Marka Kubisza, a więc zdolny napastnik z Katowic. A to 50. minuta. Przy piłce chorzowianie. Czym zakończy się ta akcja? Wybita piłka spod nóg Baszczyńskiego. Rzut rożny w wykonaniu Bizackiego. Spore zamieszanie, skacze tam Jamróz, jest jeszcze Włodarczyk, ale sędzia pan Marczyk z Piły odgwizduje rzut wolny pośredni na korzyść chorzowian za niebezpieczne zagranie pomocnika Katowic Dariusza Dudka. A więc mamy ciekawą sytuację. Piotr Włodarczyk, jeszcze jest Baszczyński i Tkocz w świetnym stylu broni ten strzał pomocnika Ruchu Chorzów. Popatrzmy jeszcze raz. Bardzo dobre tam zachowanie Jamroza, który właśnie teraz wyskoczył wyżej od obrońców z Katowic. No i tutaj refleks bramkarza GKS-u Katowice Jarosława Tkocza. Miał atakować GKS Katowice, a to tymczasem chorzowianie przejęli inicjatywę, tak jak teraz w polu karnym Marcin Folga, ale ponownie piłka w rękach Jarosława Tkocza. A to sztab szkoleniowy Ruchu Chorzów.
67. minuta gry. Kubisz faulowany przez Mariusza Masternaka, Adam Kucz i Dariusz Dudek tuż obok słupka. Jego brat przed paroma dniami fetował Mistrzostwo Holandii z Feyenoordem. A Dariusz Dudek stara się ratować GKS przed spadkiem do drugiej ligi. Akcja Ruchu Chorzów. Piotr Włodarczyk szuka tam swojego kolegi z napadu Krzysztofa Bizackiego. I ten był tam, gdzie powinien stać. Ładny strzał z woleja lewą nogą. I po raz któryś już na posterunku Jarosław Tkocz. Już tylko 10 minut nadziei pozostało katowiczanom na odniesienie zwycięstwa. Może teraz Mariusz Muszalik, ale niecelnie. GKS nie wygrał już od 10 spotkań i wciąż nie może przełamać tej passy. Teraz też nie udało się Mariuszowi Muszalikowi zdobyć bramki. 85. minuta gry. Łukasz Surma do Bizackiego i Piotr Włodarczyk pada w polu karnym, przewrócony przez Ireneusza Kościelniaka i wydaje się, że słuszna decyzja sędziego Marczyka z Piły. Radość w sektorze kibiców z Chorzowa i pojedynek dwóch graczy, którzy wyróżniali się w tym meczu. Bramkarz Tkocz czy napastnik Włodarczyk, a więc chorzowianin Piotr Włodarczyk strzela gola z rzutu karnego na 1-0 dla niebieskich. Ogromna radość w sektorze kibiców z Chorzowa, a Piotr Włodarczyk pewnie wymierza sprawiedliwość. Ostatnia akcja GKS-u. Muszalik broni jednak Piotr Lech i trudno się dziwić temu smutkowi na twarzach piłkarzy z Katowic. Czy wierzą jeszcze w utrzymanie w pierwszej lidze? Wierzę?
Znaczy, no może nie, no ale szczęśliwy na pewno. Pierwszy raz nam się udało wygrać na wyjeździe, teraz bardzo ważne 3 punkty. Mamy 7 punktów przewagi nad GKS-em, no i coraz bliżej jesteśmy utrzymania.
Przyznasz, że to był bardzo ciężki mecz. Trudno wywalczone zwycięstwo.
Bardzo trudno, no ciężki teren GKS Katowice, derby, no cieszę się, że udało nam się strzelić bramkę i wygrać.